Bo czasem decydujesz się na coś, czego sam nie rozumiesz. Boisz się mówić i słuchać o tym, co czujesz, i nie chcesz, by ktoś się starał ciebie zrozumieć. Bo po co, skoro i tak nie wytrzymujesz? Wiem, że bywa ciężko, bo wiem, jak wygląda życie. Ludzie mają w ustach cukier, a w sercu tylko truciznę. Melancholia to coś, co towarzyszy mi co noc i nie posłucha, kiedy powiem: proszę wyjdź stąd. I nie ma takiego słowa jak bezpieczeństwo. I nie mów, że to proste się uśmiechnąć, nawet kiedy jest ciężko, bo to kłamstwo, kłamstwem gardzę. I mówię poważnie. Dziś mam osiemnaście lat, lecz zgubiłam się już wcześniej. Nie każdy rodzi się ze słońcem, ja się urodziłam z deszczem. I wstaję rano, choć naprawdę mi się nie chce. Wychodzę z domu i truję się brudnym powietrzem. I powiedz, kogo obchodzi, że czegoś ci brakuje. Nikt ci nie da miłości, gdy bardzo jej potrzebujesz. Jesteś leniwa, nie potrafisz zrobić nic. No nie potrafię, jestem słaba, proszę pomóż mi. No proszę bardzo, śmiej się ze mnie, bo znów leje się krew. To takie śmieszne i głupie, kiedy ktoś sam rani się. To takie śmieszne i głupie, kiedy naśmiewasz się z problemu, przez który tak wiele osób już zabiło się. I sama zbytnio nie wiem, co chcę wam przekazać, ale tak usiadłam w nocy, po prostu musiałam płakać. I tak piszę ten tekst, by wszystko wyrzucić, co zabiera mi tlen i każe mi się dusić. Nie pisałam nic długo, bo ponad dwa miesiące, a teraz czuję tak wiele, że mogłabym pisać książkę, bo dzieje się tak wiele i ciągle strasznie mi smutno. I teraz się zastanawiam, kiedy zniknie to gówno. Znowu nie mogę spać, choć naprawdę już późno, ale co mnie obchodzi każde kolejne jutro. Każdy dzień taki sam, smutek, pustka i stres. Co mam zrobić, by zasnąć? Melatonina na sen? Teraz odkładam leki i ciągle to samo. A kiedy brałam leki, to też było to samo. Lek nie rozwiąże problemu. Tak wiem, pamiętam, ja nie rozwiążę problemu, nic nie naprawi mi serca. I tak do końca swoich dni będę pisać piosenkę o tym, jak bardzo ciężko jest złapać kogoś za rękę, o tym, jak bardzo ciężko pogodzić się z tym, że każdego dnia mogą popłynąć mi łzy. Widzisz mnie uśmiechniętą, pamiętaj, to maska, bo nie lubię mówić o tym, jak bardzo upadłam. Jak mnie